Partnerem odcinka jest kawiarnia Kawka u Zająca.
Powiatowy Segment Kulturowy, witamy serdecznie. Ja się nazywam Mateusz Świstek, a naszym moim rozmówcą dzisiaj jest Michał Lisowski, postać niezwiązana z, ani z gminą Nowogard, ani z powiatem goleniowskim, ani nawet z naszym województwem. Michał pochodzi z Kielc i przyjechał do nas, do Nowogardu, namalować piękny obraz w kościele. Cześć Michał.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło.
Swoją pracę już skończyłeś. Dzisiaj był, z tego co wiem, odbiór całego obrazu, ale jest to tylko pierwsza, pierwsza część, pierwszy obraz, z tego co wiem, będą cztery namalowane. Może podzieliłbyś się z nami chwilę historią, skąd ty się wziąłeś w Nowogardzie, dlaczego akurat ty namalowałeś ten obraz i, i co ten obraz przedstawia?
Może zacznę od żarciku. Bardzo chciałem się pojawić zawsze w Nowogardzie.
Okej.
<laughs> I to, to było moje wielkie marzenie.
Mhm.
<laughs> A tak naprawdę to wyglądało w ten sposób, że po prostu Urząd Konserwatorski odezwał się do profesora, z którym współpracowałem, z pytaniem, czy może zna kogoś, kto mógłby się podjąć takiego założenia. No oczywiście, jak tylko usłyszałem taką, taką ofertę, bardzo się, się ucieszyłem i oczywiście zgodziłem się, dlatego że no jest to moje pierwsze tego typu dzieło. Zawsze chciałem ma- malować freski w kościołach, więc no nadarzyła się idealna okazja do tego, żeby e, zrobić to wreszcie w pełni tak jak trzeba w kościele, który zresztą ma wspaniałą swoją historię.
Ale to nie jest tak, że to jest twój w ogóle pierwszy obraz, musimy to zaznaczyć.
Absolutnie nie, absolutnie nie. A ja zajmuję się malarstwem sztalugowym już teraz od dwudziestu lat, tak, także no, malowanie to dla mnie nie pierwszyzna. Aczkolwiek jeśli chodzi o takie pełnometrażowe malowidło ścienne, to rzeczywiście pierwsze w mojej, w, w mojej karierze.
No właśnie, bo to jest zupełnie inna technologia, zupełnie inny sposób malowania i w ogóle patrzenia chyba na taki obraz niż na malowanie sztalugowe.
Tak, jak najbardziej. No, techniki malarskie od siebie się znacząco różnią. W przypadku malarstwa sztalu, szta, sztalugowego najczęściej uprawiam technikę olejną, mhm. więc ona polega na zupełnie innym budowaniu warstw malarskich niż, niż tutaj w, przy, w przypadku te, tego dzieła.
To malowidło, które, które wy, wykonałem, nie jest do końca freskiem, chociaż tak naprawdę, je, jeśli spojrzeć na jego chemiczną budowę, to bardzo mm, przypomina fresk. Fresk mokry polegał na tym, że zakładało się tak zwane dniówki i te, i te dniówki to była po prostu fragment malowidła, który malarz mógł wy, wykonać podczas jednego dnia pracy. To, to zależnie od tego, jakie partie malowidła były, były po prostu wy, wy, wykonywane. Najczęściej było to dzielone w sposób taki, że karnacja była malowana da, danego dnia, potem szaty kolejnego. No jeśli były zbyt skomplikowane, to było dzielone na kolejne inne dni. A dlatego taki typ pracy podczas fresku, że właśnie spo, spoiwem tego malarstwa był sam tynk, czyli sam tynk wapienny utwardzał pigmenty w ścianie. W tym przy, przypadku, w którym ja właśnie wykonywałem te, te malowidła, tynk był, był, był kładziony całościowo. Jest to tynk wapienno-trasowy, więc no, idealny pod, pod tego typu ma, malowidła. I w tym wypadku po prostu używałem farb sylikatowych, czyli farb, które krystalizują w samym tynku. Nie, nie tworzą błony, nie tworzą warstwy malarskiej, takiej jak właśnie w rozumieniu malarstwa olejnego, tylko te farby, których ja, ja używałem, wchodzą, z reakcję, wchodzą w reakcję z tym tynkiem. Więc koniec końców jest to in, integralna część całego malowidła.
Mhm. Zasady tego, w jaki sposób to malowałeś i jakimi farbami, jaki tynk tam został użyty, to zostało narzucone przez konserwatora? Czy to była twoja inicjatywa, czy to była inicjatywa kościoła, e, księdza proboszcza? Jak to wygląda technicznie?
Rozumiem. To znaczy miałem takie, takie założenia, żeby wykonać właśnie tymi, tymi farbami. Co prawda były one niby na, narzucone przez Urząd Konserwatorski, ale cały czas współpracowaliśmy razem, więc mogliśmy dogadać no, na, na, najlepszą technikę do, do tego typu malowidła.
Jak wygląda proces właśnie malowania na takim tynku? Na pewno jest on trudniejszy niż malowanie na, na płótnie, ale też no ja jestem totalnym laikiem, <laughs> jeśli chodzi o malowanie obrazów.
Mhm.
Nigdy nie namalowałem żadnego obrazu, ale Brałem udział troszeczkę, można powiedzieć, podczas procesu powstawania tego obrazu, bo no, przychodziłem kil, kilka razy, odwiedzałem Ciebie i, i nagrywałem pewne ujęcia i widziałem, jak to, jak to wszystko powstaje i jak Ty do tego podchodzisz, bo jednak malujesz z bliska jakiś nieduży fragment, ale patrzysz z daleka na cały, na cały, na cały obraz.
Mhm. Mhm. Tak, tak, odwiedzałeś mnie. Mhm. Mhm.
Jak to wygląda właśnie pod, z Twojego kąta, tworzenie takiego dużego malowidła.
Mhm. No jest to dość skomplikowana sytuacja, dla, dlatego że ym, cały czas trzeba kontrolować to, y, jak powstaje cała właśnie kompozycja. E, więc no, no niestety jedyna mo- możliwość to y, sprawdzanie bez przerwy, scho- schodzenie z rusztowania i po, i po, po prostu czu, y, czuwanie nad każdym etapem, jak to wygląda, jak to wygląda z daleka, jak z bliska, na, na ile sobie mogę pozwolić i tak dalej, nie? Na przykład mo- moim takim y, założeniem przy, przy malowaniu tego, y, tego dzieła było to, żeby jak najbardziej rozbudować karnacje, żeby one były jak najbardziej malarskie, miały jak najwięcej cieni, świateł i, i, ta, i, ta, i tak dalej. I podczas pierwszej próby namalowania czegoś takiego, właśnie zszedłem potem z rusztowania, zobaczyłem, że no absolutnie nie, nie może tak być, nie może to być odbierane w taki sposób, jaki sobie założyłem, dlatego że ta właśnie odległość sprawiała, że no nie było widać tych wszystkich moich niuansów, które ja tam wmalowałem, a, za, a zaburzało to trochę od, odbiór właśnie karnacyjny, więc musiałem to wszystko bardzo mocno uśrednić po to, żeby jak najlepszy odbiór był właśnie z, z oddali.
Mhm. No i do tego jeszcze praca w nocy, nie?
Tak, tak, do tego dochodziła praca w nocy, aczkolwiek no to była sama przyjemność. Też mnie odwiedzałeś, więc, więc widziałeś, że, mo że, że mogłem sobie słuchać muzyki, którą, którą kocham. To malowidło też powstało w stylu barokowym, więc muzyka, której, której słuchałem i którą się inspirowałem, również była z tego okresu. Więc bardzo dobrze mi się to po prostu robiło w nocy.
Mhm. E, odnośnie samego projektu, to był, to był Twój projekt, czy to też było konsultowane właśnie z konserwatorem, czy chociażby z księdzem proboszczem?
Mhm.
Jak to wyglądało?
To był mój projekt jak najbardziej, z tym, że było to konsultowane i, i z księdzem, i z urzędem ko, konserwatorskim. Ten mój projekt musiał zostać zatwierdzony przez Radę Parafialną a potem przez Urząd Konserwatorski, więc cały czas ta, współ, ta współpraca była i na bieżąco były ustalane pewne szczegóły.
No właśnie, i te szczegóły. Skąd bierzesz, skąd czerpałeś inspirację do tego? Bo to, to nie jest chyba w takich stu procentach twoja wizja, tylko gdzieś się czymś na pewno też inspirowałeś, tworząc ten obraz.
Mhm. To znaczy wizja jest w stu procentach moja, cała kompozycja jest taka, jaką chciałem uzyskać, z, ty, z tym, że pewne jego elementy, jak na przykład, no nie wiem, dajmy na to przy postaci Maryi czy jednego z pasterzy, po, posługiwałem się an, analogiami do, do malarstwa Carlo Maratty, takiego włoskiego mistrza barokowego, który, który właśnie robił wiele różnych takich realizacji. Bardzo spodobał mi, mi się, mi się jego styl i po prostu potraktowałem go jako inspirację. Nie jest to um, wykonane w jego technice i w jego y, całkowicie stylu, ale jako inspiracji właśnie używałem y, twórczości Carlo Maratty.
Mhm. Rozmawiając z, z niektórymi mieszkańcami Nowogardu, dostałem też takie e, przemyślenia na temat obrazu, że nie do końca on się zgadza z tym malowidłem, które jest ponad nim, jeśli chodzi o kolory.
Mhm.
E, skąd wynika taki, taka, powiedzmy, delikatna rozbieżność kolorystyczna?
Już, już mówię raz, że tutaj miałem też pewne sugestie od strony księży, że chcieliby, żeby to malowidło było trochę bardziej żywe niż to, które jest u góry. A druga sprawa jest taka, że po prostu no jednak wolałem się zainspirować mistrzami włoskiego baroku, a nie malowidłami, które są na, na, na górze. Więc teraz w momencie, w którym powstaną wszystkie cztery malowidła, no to będzie po, po prostu spójne jakby piętro tych danych malowideł, nie? I, i wtedy to będzie no, zupełnie inaczej oddziaływać niż jest w przypadku jednego malowidła.
Mhm. Wyprzedziłeś moje pytanie, bo właśnie kolejnym pytaniem jest kwestia tego, że są przygotowane właśnie cztery miejsca. Jedno już jest namalowane, zakończone przez ciebie. Czy kolejne trzy też będą malowane przez ciebie?
Tak, tak, też to będą wszystko moje, pro, moje, moje jak najbardziej autorskie projekty, więc będę wykonywał wszystkie cztery.
To, to będą twoje projekty wszystko? Możesz już nam zdradzić, co będzie w tych miejscach?
No, tematy oczywiście są, są znane, więc kolejne malowidło, które, po, które powstanie, to będzie Wesele w Kanie Galilejskiej. Ten cud w Kanie Galilejskiej, kiedy Matka Boża mówi do Jezusa, że zabrakło im wina i po prostu trzeba coś z tym, z tym, z tym zrobić. Będę się starał jak najbardziej ugryźć ten, ten motyw właśnie pokazując ten szept Maryi.
Mam już w głowie kilka pomysłów, które, które bym tam chciał zrealizować, aczkolwiek no jeszcze muszę je dopracować i przedłożyć te projekty do Urzędu Konserwatorskiego.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że za chwilę wchodzisz i malujesz kolejne, to na pewno będzie rozłożone gdzieś tam w jakimś dosyć dużym czasie chyba, co?
Tak, tak, tak. Będzie y, powstawało jedno ma- malowidło w roku.
Aha, czyli w tym roku mamy to malowidło i możemy się spodziewać...
I w przyszłym roku będzie Kana.
Okej.
Y, potem kolejne przedstawienia to będzie Stabat Mater Dolorosa, czyli Maryja pod krzyżem y, i y, ofiarowanie Jezusa w świątyni.
Mhm. E, jako konserwator e, zabytków, jako artysta, jako malarz na pewno zwiedziłeś wiele różnych kościołów w Polsce i widziałeś różne, e, różne wnętrza.
Mhm. No tak, zdarzyło mi się.
Jak, e, jak widzisz Kościół Nowogardzki? Jak oceniasz nasz, nasz nowogardzki kościół?
Mhm. Wiesz co, no przede wszystkim jego bryła i tak dalej jest naprawdę prze, prze, przepiękna. Tutaj na Pomorzu mamy wiele przykładów tego typu zabudowy sakralnej. No w przypadku Nowogardu jest też tak, że tak naprawdę dopiero po czterdziestym piątym roku on, wró- on, on wrócił do rąk chrześcijańskich, katolickich oczywiście. Wcześniej był to kościół protestancki. No i w przypadku katolików wygląda to w ten sposób, że no, chciano jak najbardziej ozdabiać świątynię, dodawać malowidła, obrazy i tak dalej. Jeśli chodzi o protestantów, tutaj sprawa była trochę inna. Istniało takie zjawisko jak horror vacui, czyli taki strach przed, przed ozdabianiem. Protestanci nie lubili albo, albo nawet nie mogli doktrynalnie mieć ozdabianych świątyń, dlatego że uważano to, że jest to bał, bałwochwalcze i po prostu niepotrzebne, że Bóg tam jest i to już jest wszystko, co w tej świątyni powinno się, się znajdować. E, dlatego historia tego, tego kościoła i przemian je, jego ozdób i tak dalej była bardzo długa. E, no w momencie, w którym kościół został zwrócony katolikom, w latach pięćdziesiątych powstały tam malowidła, no, które miały zdobyć już, zdobić już prezbiterium przez długie lata. Niestety w dwa tysiące piątym roku, jak wiesz, no, spłonęła wieża i, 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 i niestety oddziałało to bardzo mocno również na wnętrze sam, sam, samej świątyni.
Pożar. Mhm.
Podczas tego pożaru te malowidła po prostu bardzo mocno ucierpiały i, i zdecydowano o skuciu tych tynków. No ale Obecny proboszcz stwierdził, że jednak dobrze byłoby wrócić do tego splendoru i tej, i tej ozdoby, żeby to, żeby to prezbiterium no, nabrało takich szlachetnych warstw. No i dzięki temu teraz będziemy mogli się, się cieszyć kolejnymi malowidłami. Także ta tradycja jest zachowana.
Mhm, czyli, no właśnie, czyli historia now, nowogardzkiego kościoła to historia przemian, która trwa nadal.
Tak, tak, trwa nadal.
A jeszcze chciałbym, żebyś wypowiedział się na chwilę na temat naszego przepięknego ołtarza, ponieważ miałem szansę też przyjrzeć się jemu z bliska.
Mhm.
Uczestnicząc w mszach w kościele nie widzi się aż tak bliska tego, tego ołtarza i nie widzi się aż tylu szczegółów, które faktycznie tam się znajdują.
Mhm. Mhm.
Jak ty oceniasz właśnie nowogardzki ołtarz w kościele?
No jest to wspaniały przykład y, sztuki prze, prze, przełomu renesansu i, i baroku. Są to wspaniałe y, figury wykonane przez snycerzy, y, które no naprawdę robią wrażenie. Z tym, że y, ten ołtarz y, był projektowany początkowo do y, kaplicy fundatorów tego, tego kościoła i no swoją wielkością nawiązuje raczej właśnie do mniejszego pomieszczenia niż, niż jest obecnie w prezbiterium. Więc jest odrobinę zbyt mały jak do tak wielkiego prezbiterium. Aczkolwiek jeśli chodzi o, o, o jego warstwę historyczną i to, jak jest ważny dla danej spo, społeczności, u, uważam, że jak najbardziej jego wyeksponowanie w takim miejscu jest słuszne i, po, i, po, i powinno być y, kultywowane.
Czyli dzisiaj można powiedzieć tak naprawdę, że malarstwo jest twoją pasją i, i pracą, jakby sposobem, sposobem na życie. Jak to się u ciebie zaczęło? Urodziłeś się już ze sztalugą przed sobą i zaczynałeś coś malować, czy gdzieś tam się to urodziło?
A nie wiem, to trzeba spytać już mojej mamy.
Okej.
<laughs> E, wiesz co, no, in, in, interesowałem się malarstwem tak naprawdę od, od samego dzieciaka.
<laughs>
E, Mój tata trochę malował, nie jest malarzem profesjonalnym, ale no też się tym interesował, też próbował różnych technik i tak dalej. No więc ja gdzieś podpatrzyłem, że, że no istnieje takie coś, że w ogóle można w tą, w tą, w tą stronę pójść. Um, I tak naprawdę, no w ogóle pierwszą moją miłością to była historia. Więc y, pierwsza moja myśl, y, odkąd pamiętam, nie wiem, gdzieś w jakiejś podstawówce w pierwszych klasach, e, od razu wiedziałem, że na pewno będę studiował historię, po to, żeby po, żeby po prostu poznać dawne dzieje. Nawet nie po to, żeby potem gdzieś się tym dzielić, tylko z czysto takich samolubnych po, po, pobudek, po prostu chciałbym wiedzieć. No i rzeczywiście tak, tak się stało. Skończyłem właśnie licencjat z historii na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w, Kiel- w Kielcach. No a moim drugim założeniem było studiować konserwację dzieł sztuki. I chciałem to zespolić w jedno, chciałem, żeby ta historia i sztuka zawsze trwała w moim życiu. No i póki co się jakoś udaje. Więc jestem czynnym konserwatorem, pracuję w różnych kościołach, ostatnio na zamku w Malborku, mhm. więc, więc trochę tych prac już na swoim koncie mam. A jeśli chodzi o samą stronę taką malarską, twórczą, no to robię to trochę na boku. To, to, to znaczy, że jest to bardziej moja pasja niż coś, z czego się utrzymuję. O, o, oczywiście, że, że sprzedaję obrazy i, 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 to, i to się zdarza, na, nawet nierzadko. A, aczkolwiek no chyba bardziej mnie interesuje ta strona konserwatorska, bo więcej ma, ma wspólnego z historią. Mogę dotykać, eksplorować, zwiedzać miejsca y, związane z historią, które no zazwyczaj nie są dostępne po, y, po, po prostu tak, żeby wejść z, z ulicy i, i coś zobaczyć, nie?
Ale to nie jest tylko malarstwo, bo jak odwiedzałem Ciebie właśnie w kościele naszym nowogardzkim, to trochę rozmawialiśmy i pokazywałeś mi właśnie na przykład swój autoportret, do którego właśnie uszyłeś swoje, swój strój i, i namalowałeś sam siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I zresztą widać też aktualnie po Twoim ubiorze, że <laughs> jakby e, e, wyrażasz siebie w tej sztuce w, w zasadzie w, w pełnym spektrum, można powiedzieć.
Mhm.
Ja osobiście zapraszam Państwa do odwiedzenia Instagrama Michała, tam widać jego, jego pracę, ja już widziałem i, i są naprawdę imponujące. Michał, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, dziękuję bardzo, że przybyłeś do Nowogardu i że malujesz nam tak piękne e, obrazy i mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy i porozmawiamy.
Dziękuję Ci również. Ja również mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo.